And I for a man all across Japan, just to find to find my samurai. Some of it gone, but they let it die. Yes, I need, I need my samurai. And I for a man all across Japan.
Hejka kochani, więc ym, dzisiaj jest odcinek z Minecrafta, tak, z Minecrafta. Um, taki króciutki, pięciominutowy może. Um, najpierw to, co się zmieniło, więc zmieniło się to, że powiększyłam y, naszą... E, sorry. Mamy, tak, mamy taką świetną kamerę, że się wywala. E, powiększyłam e, naszą farmę. Tak, wcześniej było do tych koni, a tutaj powiększyłam taki kwadracik. Um, I tutaj dałam e, farmę, przeniosłam właśnie owiec, e, krów e, tych grzybkowych i krów zwykłych, kurczaków i świń. Um, I także e, udało mi się nazwać Nezuko, Naruto i Izuka. Tak, mamy już nazwane żabki i także je przeniosłam do bajorka, żeby im było lepiej. E, tu jest Naruto, um, Izuku i tam jest Nezuko. I mają sobie bajorko i dzisiaj będziemy, będziemy dobrzy, bo będziemy sadzić drzewa, tak. Mam sadzonki <laughs> przyszykowane i psiu, i, i idzie drzewo. I siu. I siu. Tak, chciałam mieć bardzo sosny, to znaczy nie sosny, świerki iks de, ponieważ świerki to moje ulubione... Mm, Świerki to są moje ulubione drzewa, dlatego z Minecraft i w prawdziwym życiu też. Dlatego chciałam je mieć właśnie w naszej bazie, ponieważ komendę trochę wcięło, ponieważ właśnie często buduję z świerków i w naszej bazie też zmieniło się kilka rzeczy. Otóż to, tylko zamknę klapę, żeby nikt nie wlazł. iks de, tu nie może nikt wlazć. Um, tak, to się zmieniło trochę. Tutaj przebudowałam, co, przebudowałam tutaj właśnie nasze skrzyneczki. I także zrobiłam taki korytarz tęczowy. Um, I też y, taty, y, mojego taty pokój naprawiłam. Będę go jeszcze powiększać, nie martwcie się. I także tutaj zrobiłam podłogę i zasadziłam te pnącza z netheru, te y, takie, takie, nie pamiętam, sorry. Um, I w dzisiejszym odcinku będziemy y, świerki, tak. Będziemy szukać sadzonek świerków, ponieważ ja miałam je tylko trzy. Trzy. A musimy mieć więcej świerków, bo, bo po prostu potrzebujemy świerków. I, i chcę ich mieć więcej.
Świerki możemy znaleźć na tamtych górach. Tak, na tamtych górach. Przydałoby nam się też zrobić wyjś-, wyjście tam, bo wtedy bym mniej musiała obchodzić. I tam są świerki. Więc ja robię już krótkie cięcie i zaraz będziemy tam. Dobrze, więc jesteśmy już y, przy naszych świerkach. Już wyszłam na tę górę. Ym, I mamy tu świerki. O nie, głodna jestem. Czy ja coś mam? O nie, mam surową baraninę tylko. Dobra, zjedzmy tak tylko, żebyśmy mogli sprintować. Ym, tak, i przyszykujmy sobie siekierkę. I zetniemy z dwa świerki. Ym, o mega, tu jest już sadzonka. To mamy już y, jedną sadzonkę z pięciu, czyli pozostały nam cztery sadzonki. Bo ja wcześniej tu jeszcze byłam na wyprawie, właśnie skąd, stąd miałam te y, trzy sadzonki świerków. Y, I dzisiaj naszym celem jest zdobycie y, pięciu sadzonek świerków, więc poczekamy sobie, jak ta, to te liście znikną, bo nie chcę ich sama niszczyć, bo wtedy sadzonki jest mniejsze prawdopodobieństwo, żeby one wypadły, dlatego sobie już niszczymy kolejne. Um, I kolejne. I teraz to tylko kwestia czasu, jak te liście się zniszczą i będę mieć już sadzonki. Więc omega, tu jest też sadzonka. Omega, ile sadzonek. Więc właśnie wyszło nam więcej sadzonek niż chcieliśmy. Mamy łącznie i siedem sadzonek. Sorry, cięcie zrobiłam. Eee, przepraszam za tą spadającą kamerę, na serio postaram się na następny odcinek ogarnąć coś. Um, I chciałam się też wybrać na puszczę, ponieważ w puszczy jest, może, może być ten leśny dwór, a z chęcią bym zwiedziła leśny dwór, e, ponieważ dawno nie zwiedzałam. W moim, y, moim życiu w Minecraft y, udało mi się zna- znaleźć tylko dwadzieścia, dwadzieścia sześć leśnych dworów, więc to naprawdę jest mało. I także chciałam się wybrać do Endu. Oczywiście nie poradziłabym sobie sama z pójściem i szukaniem, twie, szukaniem portalu, dlatego byśmy go z Game Moda wybudowali. <laughs> No wiecie, to jest Minecraft, ale mogę używać komend i Game Moda, więc mogę. Wejdziemy sobie tym wyjść, wejściem. To się zamknie kiedyś.
Dobra, te są drzwi zbugowane. Wykopiemy tu dół, żeby nikt tu nie wlazł. Nikt nie wejdzie. W ogóle nie umiem zombiaki skakać. <laughs> Dobrze, więc wracamy sobie już do naszego domku. Napiszcie mi w ogóle w, kom- w komentarz, czym się karmi żaby, bo nie ogarnęłam. Yy, I te Nezuko to czasami trawę zjadają moją. Um, I to już tyle z tego odcinka, więc napiszcie, czy chcielibyście kolejne odcinki z Ja plus Minecraft. Bye!